George Orwell w swojej książce tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty rok opisywał świat rządzony przez wszechobecnego i dobrotliwego Wielkiego Brata. Czyżby rodzimy Wielki Brat z polskiego podwórka zrobił milowy krok, by upodobnić się do tego opisywanego przez Orwella?
W życie weszła nowelizacja ustawy o zapobieganiu oraz zwalczaniu zakażeń i chorób zakaźnych oraz ustawy o Państwowej Inspekcji Sanitarnej. Proces legislacyjny prowadzony był w błyskawicznym tempie.
Jakiekolwiek pseudokonsultacje społeczne pojawiły się dopiero po pewnym zamieszaniu, które się rozpoczęło w internecie.
Konsultacje zaczęły się na etapie prac Senatu, gdy było już po przysłowiowej herbacie. Oczywiście zrozumiała jest sytuacja, kiedy występuje realne zagrożenie i pewne przywileje demokratyczne muszą być ograniczone, na przykład podczas epidemii. Jednak ustawa wrzuca do jednego kotła szczepienia obowiązkowe dzieci i sytuacje kryzysowe.
Choroba zakaźna to jest choroba, która została wywołana przez biologiczny czynnik chorobotwórczy, czyli praktycznie każda choroba.
Ta ustawa nie wnosi niczego nowego, nie wnosi żadnych nowych rozwiązań, których w polskim systemie prawnym nie byłoby przynajmniej od kilkudziesięciu lat.
Dotąd to minister zdrowia decydował o ogłoszeniu epidemii. Teraz decydować będzie główny inspektor sanitarny. Inspekcja sanitarna będzie miała większe uprawnienia niż służby specjalne, a minister zdrowia traci prawo wykonywania rozporządzeń regulujących jej pracę. Ustawa dotyczy każdego człowieka przebywającego na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej.
Jest zawsze dyskusja, czy, czy świadczenie opieki zdrowotnej, w tym przypadku szczepienie, może być obowiązkowe. I to jest dyskusja, która się toczy na wielu obszarach w różnych, w różnych dziedzinach medycyny. Różnie, różne kraje, że tak powiem, to rozwiązują. W Stanach Zjednoczonych nie ma czegoś takiego jak obowiązkowe szczepienia.
Ustawa nie dotyczy osób wyłącznie uznanych za chore. Dotyczy także osób, u których podejrzewa się zakażenie. Może być w stosunku do nich zastosowany środek przymusu bezpośredniego, który polega na przytrzymywaniu, unieruchomieniu lub przymusowym podaniu leków.
Osoba podejrzana o zakażenie to jest osoba, u której nie występują objawy zakażenia ani choroby zakaźnej, ale która miała styczność ze źródłem zakażenia. Co więcej, lekarz lub felczer może zwrócić się do policji, Straży Granicznej, Żandarmerii Wojskowej o zastosowanie, o pomoc w zastosowaniu środka przymusu, środka przymusu mm, bezpośredniego.
To, to się uznaje człowieka jako tak naprawdę królika badawczego.
W sumie nie lubię ludzi zakatarzonych.
Mhm.
No. Odkąd kupiliśmy samochód, nasza sytuacja zdrowotna bardzo się zmieniła. Więc e, chorób zakaźnych nie lubimy, unikamy ich. Policjo, działaj!
No pewnie jak większość rzeczy w Polsce i tych wszystkich ustaw, no to jest raczej też bez sensu.
Jako człowiek myślę tak, że każdy człowiek ma swoje prawa i nie mogę być zatrzymany przez wojsko i za tego, że on ma katar.
Moim zdaniem tak niedoprecyzowana ustawa rodzi spore, spore zagrożenia przede wszystkim dla demokratycznego bytu społeczeństwa chociażby.